No i znowu jesteśmy w Czechach, tylko że tym razem nie wiemy gdzie. Panie prezesie, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem gdzie.
Z tego, z tego co ja wiem, że blisko kurde restauracji.
Nie wiem,
Tam po drugiej stronie jest restauracja.
a, no bo żarciem pewnie, ale to za wcześnie na żarcie.
Można iść piwo bezalkoholowe się napić.
Dobra, będziemy, będziemy kombinować, nie?
<laughs>
Witajcie. To nie jest oczywiście tak, że się zgubiliśmy, jesteśmy świadomymi podróżnikami. Jesteśmy w miejscowości Stanowice, niedaleko uzdrowiska Kuks, które jest dzisiaj naszym głównym celem. Zanim jednak dotrzemy do wioski, udamy się w jeszcze inne miejsce w pobliżu, które jest częścią jej legendy. Rozbudowie uzdrowiska Kuks towarzyszyły zmiany zachodzące w okolicy. Zgodnie z intencjami hrabiego Szporka powstał krajobraz w stylu barokowym, zaawansowany system alejek, ścieżek w lasach, pustelni, kalwarii i rzeźb świętych.
No i stój tam, i stój.
Wiele z tych elementów zanikło lub zostały zniszczone w wyniku późniejszych zmian w krajobrazie. Na przykład tory kolejowe przecinają pierwotny bieg byłej drogi krzyżowej z Jirecy, a współczesne rzeźby zawracają zwiedzających z drogi między Kuksem a Betlejem Brauna.
Nie da rady.
Wyżej.
Za mały jesteś do tej sztuki.
O.
Widać dobrze?
A.
Ale głowa jest równo ze mną?
No.
Co? O, pa, jaki tam jest ufoludek.
O, no.
Dobra.
Tu.
Hrabia Szpork zakupił ten las w roku tysiąc siedemset siedemnastym od dworu Kralowe nad Labem. Był to ostatni kawałek ziemi, który hrabia dołączył do swojej posiadłości, dzięki czemu zyskał on swoją nazwę – Nowy Las. Powstała tutaj wyjątkowa galeria rzeźbiarska pod gołym niebem. Zespół rzeźb już od trzystu lat jest ulubionym celem wycieczek kuracjuszy niedalekiego uzdrowiska w Kuksie. Nowy Las został przekształcony na polecenie hrabiego Szporka w park pełen fontan, pustelni, kaplic i obrazów. Mateusz Braun stworzył tutaj szereg monumentalnych rzeźb, wykutych bezpośrednio w skałach piaskowcowych.
Doszliśmy. Jesteśmy przy ścianie płaczu.
Oto Betlejem Brauna. Monumentalny relief znajdujący się przed nami dał nazwę temu miejscu. Mateusz Braun przedstawił w środku scenę narodzin Jezusa z postaciami Maryi, Józefa i Dzieciątka. Z lewej strony przychodzą do nich trzej królowie z bogatym orszakiem, a przed świętą rodziną klęczą pasterze. Sklepienie niebieskie pokrywało wejście do jaskini, a na wierzchołku widniał anioł z napisem Gloria in excelsis Deo. Scenę uzupełniały wolno stojące rozmaite figury, duża fontanna i inne kompozycje. Chociaż z Betlejem Brauna zachowały się jedynie fragmenty, to jest ono jednym z najważniejszych dzieł europejskiej sztuki barokowej.
Pustelnik Onufrius po sześćdziesięciu latach samotności w puszczy widzi człowieka. Podobnie jak pozostali pustelnicy, Onufrius patrzy w kierunku, z którego przychodzili goście z uzdrowiska w Kuksie. Mateusz Braun perfekcyjnie uchwycił trwogę, wewnętrzny niepokój i napięcie mięśni. Rzeźba została ukończona jako jedna z pierwszych. Już w roku tysiąc siedemset dwudziestym szóstym wspomina ją komisja rozwiązująca spór graniczny hrabiego Szporka z jezuitami. Być może poważne uszkodzenia spowodowały, że Onufrius jest bardziej ceniony niż leżący w pobliżu święty Jan Chrzciciel z owieczką. Oto Joan Garinus. Według legendy pustelnik zgwałcił i zamordował córkę hrabiego Barcelony. Za karę miał pełzać po ziemi jak zwierzę, zanim będzie mu odpuszczona wina. Mateusz Braun uchwycił moment, gdy pustelnika wytropiły psy ojca zabitej dziewczyny. Nad rzeźbą znajduje się herb rodu Szporków, a w jaskini ławka z odciskiem dłoni hrabiego. Rzeźba Joana Garinusa była przedmiotem sporu granicznego hrabiego Szporka z jezuitami, stała bowiem na ich terenie. Garinus to chyba najwspanialsza w Czechach rzeźba, która najlepiej oddaje szczegóły anatomiczne człowieka. Wydobywanie kamienia na budowę pobliskiej twierdzy Józefów istotnie wpłynęło na obecny stan Betlejem Brauna. Na lewo od skały z Betlejem znajduje się ścieżka do studni Jakoba. Chrystus gasi tutaj pragnienie i rozmawia z Samarytanką. Po prawej stronie, naprzeciwko skały z Betlejem Brauna, stała drewniana pustelnia świętego Pawła. Do dzisiaj zachowała się tylko kamienna ławka z otwartą księgą przy wejściu, wyrzeźbiona przez Brauna. Pustelnię zamieszkiwał wynajęty przez hrabiego Szporka pustelnik, który obsługiwał fontanny i oferował gościom uzdrowiska poczęstunek. Na zboczu poniżej studni znajdowało się źródło, które dostarczało wodę do wodotrysków i fontan wzdłuż drogi do Łaby. Betlejem Brauna przez most na Łabie droga zaprowadzi nas aż do Kuksu.
Do Kuksu przyjeżdża się dla imponującego obiektu, który został ufundowany w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez hrabiego Franciszka Antoniego Szporka. Był on synem Johanna Szporka, zasłużonego w armii austriackiej generała, który dzielnie stawiał czoła Turkom najeżdżającym na Europę. W podzięce za osiągnięcia generał otrzymał od cesarza tytuł szlachecki i rozległe ziemie nad Łabą. Ojcowskie dobra odziedziczył hrabia Franciszek Antoni Szpork. Wkrótce na terenie majątku odkryto źródła leczniczych wód mineralnych. W ślad za tym poszła niezwykła inwestycja. Na jednym brzegu rzeki powstało uzdrowisko z hrabiowskim pałacem, a na drugim kompleks o architekturze pałacowej, który pełni funkcję szpitala i kurortu dla weteranów wojennych. Już samo dotarcie pod szpital jest nie lada przeżyciem. Hrabia nie oszczędzał pieniędzy podczas budowy. Kuks jest nasycony barokiem do granic możliwości, a jego duszą są rzeźby, które możecie spotkać tutaj na każdym kroku. Przed budynkiem szpitala pierwszym, co przykuwa uwagę, to zespół dwudziestu czterech rzeźb, będących niezwykłą alegorią cnót i występków, dobra i zła, autorstwa Mateusza Bernarda Brauna. Można tu znaleźć na przykład przedstawienie wiary, miłości, nadziei, mądrości i sprawiedliwości, ale też pychy, chciwości, zazdrości, gniewu, lenistwa i rozpaczy. Ta kolekcja miała wychowankom szpitala w Kuksie przypominać odwieczny spór między dobrem a złem. Ich autor wytyka przy jednym grzechy dosadnie i bez ogródek. Wspomina też o cnotach, ale te zdają się chyba umykać natłoku złych uczynków. Ile z nich odzwierciedla nasze dobre cechy, a ile te, którymi wolelibyśmy się nie chwalić. Kuks stał się szybko popularnym miejscem letniskowym czeskiej szlachty z mnóstwem nadzwyczajnych atrakcji. Kompleks uzdrowiskowo-rezydencyjny składał się z pałacu, łaźni, gościńca, teatru, biblioteki, klasztoru i szpitala. Szpital, który był przytułkiem dla weteranów wojennych, działał do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Sława Zdroju trwała jednak tylko czterdzieści lat. Uzdrowisko zostało zniszczone przez powódź, dwa lata po śmierci założyciela. Ucierpiała szczególnie część kurortowa, łaźnia, kaplica, pijalnia wody i potężna biblioteka. Towarzystwo opuściło uzdrowisko. Szpital został otwarty dopiero w tysiąc siedemset czterdziestym trzecim roku, pięć lat po śmierci hrabiego Szporka. Setką chorych starców i inwalidów wojennych opiekował się zakon bonifatrów, którzy zajmowali część obiektu.
Za budynkami znajduje się ogród, w którym aktualnie uprawiane są różne zioła. Po odnowie reprezentuje on typowy ogród ziołowo-owocowy Bonifatrów. Kiedyś można było tu znaleźć także owoce i warzywa, które mnisi uprawiali dla własnych potrzeb. Dzisiaj można tutaj pospacerować sobie wśród równo przyciętego żywopłotu i odpocząć po zwiedzaniu. Jak już wspominałem, duszą Kuksu są rzeźby. Znajdziecie je w wielu miejscach. Hrabia Szpork prowadził sąsiedzkie spory z jezuitami z niedalekiego klasztoru w Dzirecy. Nie przepuścił zatem jedynej okazji, aby zrobić im na złość. Postawił posąg wielkiego wojownika chrześcijańskiego, który obecnie znajduje się na środku ogrodu w Kuksie.
Jak tam zaopatrzony w herbatkę?
Jest tam. Tam jest ziołowa. Meliska. Yy, ten. Yy, no, jak ten. Yy, używa, na rany się nadaje. Rumianek, o!
No.
Rumianek.
Dobra.
Ale powiem ci, zarąbiście to wygląda. Wiesz, jakby z drona fajnie wyglądało?
To kicaj, kicaj do góry.
Ja pierdzielę, to by to super by z drona.
Red, Red Bulla, Red Bulla i wiesz.
No. Ja pierdzielę. Brakuje, brakuje tu jednej osoby.
Co, co degustujemy?
Melisa.
Tu, ma, tu masz mięto. A to jest mięta.
Melisa.
To jest mięta.
To, me, to jest melisa.
A to jest mięta.
Tak? Tak. Tak, to mięta.
Chodź.
To się
Koty, koty tu sikają.
trzy, trzy listki mięty, dwa listki melisy i samopoczucie rewelacji.
Ale jeszcze nie mamy tutaj marychy. Gdzieś tu marycha jest? Nie ma. Nie ma. Nasiowe. Pietruszka tu masz normalnie. A tam był siano.
Co tam ciekawego?
Ładny zapach. Ale co to jest, to nie wiem.
Ale ładnie pachnie.
Bardzo ładnie. Gdzie, a gdzie jest tabliczka? O. Ananasowa. No i tak pachnie. I tak pachnie. Jak ananas. Ale to wiosną on będzie o wiele ładniejszy, bo już będzie kwitł. No fajnie. Tu nawet przyjechać sobie tutaj z dzieciakami pochodzić, nie?
Bonifratrzy, zgodnie ze swoim charyzmatem, posługują chorym i ubogim, prowadzą szpitale, domy opieki, apteki czy poradnie ziołolecznictwa. Takie właśnie usługi. Obok służby kapłańskiej świadczył zakon. Za ogrodem poprzez niewielką furtę możemy przejść na stary cmentarz. Cmentarz jest stary i nieduży. Na środku widać ślad po kaplicy świętego Jana Bożego, a pod ziemią widać kryptę Bonifatrów.
Jesteśmy w gospodzie na Sypce i zamówiliśmy sobie do testu dania.
Tak.
Trzy piwa bezalkoholowe
Co zamówiliśmy?
Trzy piwa bezalkoholowe.
No oczywiście.
U udźca
Wieprzowego.
wieprzowego z knedlikami.
Dwie polędwiczki, tak?
i polędwiczki.
Dobrze, to będziemy sprawdzać.
Polędwiczki, tak jest. I piwko.
Jesteśmy w szpitalu Kuks, obok była gospoda na Sypce. No i teraz chłopaki ocenią, jak im smakowało. Co wybraliście? To już mówiliśmy, a teraz jak wam smakowało?
Ja miałem polędwiczki wieprzowe.
Nie, on miał polędwiczki.
E, nie. <laughs> Polędwiczki?
<laughs> Ty miałeś...
Ty miałeś?
Ty łudziec miałeś.
Udziec!
Ty miałeś udział wieprzowy, dobra.
Przepraszam bardzo.
No to dobra, jak, jak, jak było?
Udziec wieprzowy. No tak, cztery. Słaby. Słaby był.
Słaby?
Nie.
Ale w jakiej skali?
W skali je, od zera do pięciu cztery.
Od jednego do dziesięciu?
Yy, nie był taki aż za dobry. Porcja była w sam raz, ale nie był tak doprawiony, nie?
Ale brzuch się nie urósł taki duży.
No, trochę mam, lekki brzuch mam. <laughs>
No dobra, to teraz Robert, co zamawiałeś i jak ci smakowało?
Ja miałem polędwiczki z kneblami, z sosem yy, i borówki do tego były i śmietana była do tego. Także w smaku było zarypiste. Także w skali od jednego do pięciu piątkę daję.
No i super. No. Zapłaciliśmy poza to jakieś dwieście osiem koron w przypadku wieprzowiny, a u ciebie ile było?
No.
Tak.
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści, no to kto bogatemu zabroni.
Tak ce cenowo mm, najadłem się, nie powiem, najadłem się. Porcja była taka w sam raz, tylko że słabo doprawiona. I cenowo wyszło to bardzo fajnie, bo czterdzieści złotych.
<laughs> Dokładnie tak.
A my idziemy teraz na brzeg życia. Cały kompleks położony był na dwóch brzegach doliny. Główny kompleks, który mogliśmy dzisiaj zwiedzać, znajduje się na tak zwanym brzegu śmierci. Obiekty, które się na nim mieściły, miały wspierać odwiedzających i mieszkańców w sferze duchowej. Na brzegu życia położony był pałac, teatr, łaźnie i biblioteka. Wszystko to, co ważne było dla bytu doczesnego. Wiele z budowli nie przetrwało do dzisiejszych czasów. Obie części Kuksu łączyła efektowna i bardzo reprezentacyjna aleja. Po przekroczeniu Łaby reprezentacyjna ścieżka zamienia się w schody i stopniowo pnie się w górę na szczyt dolinki. W przeszłości z góry na dół kaskadowo opadała woda ze źródeł.
Kuks to przyklejona do brzegu Łaby niewielka wioska. Raptem kilkadziesiąt domów ciasno postawionych jeden obok drugiego, jeden na drugim, tarasowo na, na stoku doliny. Dawny szpital w Kuksie to bez wątpienia wielka atrakcja tego rejonu. Jeden z najciekawszych zabytków w Czechach, który robi wrażenie i z oddali, i z bliska. Po aneksji Czech i Moraw przez trzecią Rzeszę młodzieżowa organizacja Hitlerjugend ulokowała tutaj poprawczak dla swoich członków. Jesteśmy w najwyższym punkcie Kuksu. Wyżej już się nie da. Właśnie tu, w tym miejscu, przy winnicy, ze wspaniałym widokiem na całą okolicę, żegnamy się z Kuks i do zobaczenia w następnym filmie.